Filip i sklep pełen uśmiechów. W małym miasteczku, gdzie ludzie znali się z imienia, był sklep o nazwie Uśmiech. Pracował tam młody chłopak o imieniu Filip. Filip miał szeroki uśmiech, wielkie serce, ale był trochę roztargniony. Dopiero co zaczynał swoją pierwszą pracę i bardzo się starał, choć nie zawsze wszystko mu wychodziło. Pewnego dnia klientka poprosiła o kilogram jabłek. Filip ważył, ważył, aż w końcu dał jej 2 kilogramy. Ale ja chciałam tylko kilogram, powiedziała starsza pani. Filip spłonął rumieńcem i przeprosił. Innym razem pomylił się przy kasie i wydał za dużo reszty. Klient się uśmiechnął, poklepał go po ramieniu i powiedział: Nic się nie stało, chłopcze, nauczysz się. Jednak Filipowi było ciężko. Może to nie dla mnie, myślał, kiedy po raz kolejny usłyszał od koleżanki z pracy, że zapomniał uzupełnić półki z chlebem. Filip miał jednak jedną cechę, która czyniła go wyjątkowym. Nigdy się nie poddawał. Codziennie po pracy siadał w domu i zastanawiał się, jak robić wszystko lepiej. Robił listy rzeczy do zapamiętywania, ćwiczył liczenie na drobniakach i nawet uczył się rozpoznawać owoce po dotyku z zawiązanymi oczami. Gdy coś mu się udało, choćby najmniejsza rzecz, czuł dumę i mały przebłysk nadziei. Pewnego dnia w sklepie pojawił się pan Marek, właściciel. Był to człowiek poważny, ale sprawiedliwy. Obserwował, jak Filip radzi sobie z klientami. Tego dnia Filip był wyjątkowo skupiony. Zważył jabłka bez pomyłki, doradził pani Ani, jakie warzywa najlepiej nadają się do zupy i uprzejmie przeprosił, kiedy coś upuścił. Pan Marek podszedł do niego na koniec dnia. Filip, widzę, że się starasz, ale wiesz, co jest najważniejsze? Zapytał. Żeby się nie mylić, zapytał Filip niepewnie. Nie, uśmiechnął się pan Marek, żeby się uczyć na błędach. Każdy się myli, ale nie każdy próbuje być lepszy. Ty próbujesz, a to się liczy najbardziej. Te słowa dodały Filipowi skrzydeł. Z każdym tygodniem było lepiej. Coraz rzadziej się mylił, a klienci coraz częściej dziękowali mu za pomoc i ciepły uśmiech. Mijały miesiące, a Filip zaczął zauważać, że nie tylko poprawił się w pracy, ale też zyskał coś więcej – pewność siebie.
Pewnego dnia pan Marek znowu z nim porozmawiał. Filip, widzę, jak się rozwinąłeś. Chciałbym, żebyś został zastępcą kierownika. Filip był w szoku. Nie wiedział, co powiedzieć. Przecież jeszcze niedawno wszystko mu się myliło. Ale pan Marek uśmiechnął się. Zasłużyłeś na to. Jesteś dowodem na to, że praktyka czyni mistrza. I tak Filip stał się zastępcą kierownika, a później po kilku latach sam został menadżerem sklepu Uśmiech. Nigdy nie zapomniał, jak trudno było na początku. Dlatego zawsze pomagał nowym pracownikom i mówił im: pamiętajcie, każdy się myli, ważne, by się nie poddawać. A Uśmiech stał się miejscem, gdzie ludzie przychodzili nie tylko na zakupy, ale też po dobrą energię i serdeczność. I tak dzięki swojej wytrwałości i dobremu sercu Filip udowodnił, że praktyka naprawdę czyni mistrza, a uśmiech i serdeczność mogą zmienić świat, choćby ten mały w sklepie na rogu. Dziękuję za wysłuchanie. Pozdrawiam Was serdecznie. Pa, pa.